Witam. Grudzień to tradycyjnie czas Adwentu i przeglądając różne kalendarze ogrodnicze można trafić na informacje, a nawet zalecenie, aby w Adwencie nie przekopywać gleby i zostawić ją w spokoju. I tak mieszkając na wsi bardzo rzadko obserwuję, aby rolnicy w grudniu pracowali na polach, obojętnie czy jest to jakiś mały rolnik, czy taki mający kilkaset hektarów, raczej starają się zakończyć wszystkie swoje prace w listopadzie. A przecież przez kilka ostatnich lat grudnie były raczej ciepłe i czasami pogoda aż zachęcała właśnie do pracy z glebą. W tym roku jest trochę inaczej, bo pierwsze zimowe akcenty pojawiły się już w listopadzie, a i grudzień raczej na ciepły nie wygląda. Jednak zalecenie, aby nie pracować z glebą, jest nadal silne i co więcej zyskuje jeszcze na uznaniu. Z jednej strony jest to wielowiekowa tradycja, bo nasi przodkowie wychodzili z założenia, że jeśli gleba, ziemia przez cały rok pracowała, to jednak przychodzi czas, aby również mogła odpocząć. Nawet jest takie adwentowe przysłowie: kto ziemię w adwent pruje, tamu trzy lata choruje. A i współcześni ogrodnicy również skłaniają się do tego nakazu. No więc zastanówmy się, jaki jest w tym sens. Bo faktem jest, że jesienią przyroda zwalnia i przygotowuje się do zimowego spoczynku i nie inaczej jest z organizmami żyjącymi w glebie. Od różnego rodzaju owadów, przez dżdżownice, po bakterie, a nawet i grzyby. Co więcej, te mikroorganizmy, aby przetrwać zimę, chowają się w głębsze warstwy gleby i teraz każde późno jesienne przekopywanie ziemi, czy też wzruszanie ziemi wydobywa właśnie te żyjątka na powierzchnię. I nawet jeśli nie są w stanie zimowego uśpienia, to ich procesy życiowe o tej porze roku są już znacznie spowolnione. Także już nie są w stanie właśnie po wydobyciu na powierzchnię powrócić głębiej. Zostają na tej powierzchni, no i pierwszy większy grudniowy mróz je niestety zabija. I teraz zanim gleba się zregeneruje, zanim wrócą do niej właśnie te mikroorganizmy, może minąć znaczny okres czasu, a być może nawet tak jak w tym cytowanym przysłowiu, trzy lata. Chociaż na pewno będzie to zależało od żyzności gleby, od jej kondycji, czy też od późniejszego gleby nawożenia. No i będzie to również zależało od tego, jak mroźna i bezśnieżna będzie to zima. Zniszczenie życia w glebie będzie można szybko jednak zauważyć, już na wiosnę, kiedy posadzone czy posiane rośliny będą słabiej rosły, będą mniej odporne na choroby, a później oczywiście będą słabo plonowały.
I na pewno z tym adwentowym zaleceniem zgodzą się zwolennicy permakultury, zasady no dig, czy nawet rolnicy, którzy coraz częściej uprawiają ziemię w systemie bezorkowym. A jak to wygląda u mnie? Na działce wszelkie prace uprawowe typu nawożenie obornikiem, przekopywanie, orka kończę pod koniec października lub na początku listopada. W tym roku dodatkowo zostaje jeszcze na zimę nieprzekopany poplon, tak jak zresztą widać na załączonym obrazku. Natomiast w tunelach ostatnie pomidory zdarza mi się zbierać pod koniec listopada lub nawet na początku grudnia, więc tam ograniczam się tylko do posprzątania. Przekopywanie i nawożenie odkładam sobie do przyszłego roku. Do momentu wysadzenia tam pomidorów spokojnie i zdążę glebę nawieść i zasiać oraz przekopać poplon, czy raczej w tym przypadku będzie to przedplon. Ale zastanówmy się jeszcze nad jedną rzeczą na koniec. Skoro wydobycie na powierzchnię pożytecznych organizmów glebowych powoduje ich śmierć, to również giną zimujące w ziemi szkodniki, pędraki, drutowce czy inne larwy, które najczęściej są groźne właśnie dla korzeni roślin. No i przykładowo e, połyśnica marchwianka, która podgryza korzenie marchwi, e, śmietki, na przykład śmietka kapuściana, która podgryza korzenie kapusty, czy już te wspomniane drutowce, które uszkadzają bulwy ziemniaków. No i właśnie wydobycie ich na powierzchnię powinno je zniszczyć. Tylko tutaj właśnie trzeba by było się zastanowić, czy taka czynność przyniesie więcej szkody, czy więcej pożytku. No bo jeśli gleba miałaby się później regenerować nawet kilka następnych lat, to takie mechaniczne zwalczanie szkodników pożytku raczej nie przyniesie. A przecież na szkodniki są inne metody, przede wszystkim płodozmian, sadzenie roślin odstraszających szkodniki, osłanianie, ściółkowanie, w końcu roślinne gnojówki, na przykład bardzo popularna i skuteczna gnojówka z wrotyczu. Tak więc niech gleba w zimowych miesiącach, nie tylko w adwencie, odpoczywa. Nie wzruszajmy jej, nie odwracajmy, nie przekopujmy obornika czy kompostu, nie zwalczajmy w tym czasie chwastów, jeśli właśnie chcemy mieć zdrową glebę i wyższe plony. A przekopać glebę przecież zawsze można na wiosnę. Tak więc na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.